Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Dragnez, a to jest drugi odcinek z Battlelands. Słuchajcie, wcale tego nie nagrywam drugi raz, wcale, że nie. No i niestety otworzyłem akurat, no otworzyłem skrzyneczkę no podczas tego. I tak, pokażę wam, co wyleciało, żebyście nie byli poszkodowani. Postaci, dużo to postaci odblokowałem, to chwila. Muszę popatrzeć, do kogo ja tu dostałem. Wiem, że do jednego chyba tam epickiego, czy tam legendarnego. O, do tego dostałem. I do któregoś z tych. Co jeszcze lepsze? O nie, dobra. Dostałem. Do tej postaci dostałem. Do tej zablokowane druga od lewej. No to więc wiecie, o co biega. No niestety, no przepraszam was bardzo, no najwyżej to złącz. No nie jestem mistrzem, kurde, akurat montażu, więc postaram się wam jakoś to tam zmontować. Ale co mówić kogoś. Good luck and have fun. Powodzenia i baw się dobrze. Chyba będą typy. To jak nic będą typy. A uciekam. A, run. Muszę uciec. Run. Dobra, broń mam. Ile HP ma? Ta. Dostała od nie dość od tamtego baty, to jeszcze ode mnie dostała, ale to powinna moim zdaniem umrzeć. Nie, postaram się jakoś to złączyć, te dwa filmy. Znaczy się nie usunąłem, więc jeszcze jest szansa. Nie, teraz spinam dupę i wygrywamy grę. Oczywiście żartuję z tym, że wygrywamy grę. To przegrywam. Czemu z labiryntu polecimy, bo nigdy na labirynt nie leciałem. No to labirynt mogę się pogubić w nim, ale... Postaram nie będą typy znowu. Aha, ja nie mogę tam... No nie. A! No nie, ale to jest chamstwo, że... Wiesz, bo nie taką sobie mordujesz.
I się zregenerowała. A jeszcze ją zabiję. Jeszcze ją zabiję, ludzie. Ile? Ja pitole, te bronie tak mało zadają. Niech zbufują te bronie. Zadają 7. Najlepiej są takie bronie, które nawalają serią. Że to po prostu nawalają cały czas. Takie bronie są chyba najlepsze. I takie puf, puf, puf. I przez to głównie przegrywam. Znajdzie się taki typo, który taką broń znajdzie i mnie zabije. No specjalnie nie wycinam takie momenty przegrywackie takie. Ale przynajmniej no postarałem się zmontować film, ale nie obiecuję tego. Coś tam utnę, coś tam. No ale patrz, nikogo nie ma. To patrz, nikogo nie ma. Nara. A Scary to najlepsze. Nara. Widzicie, jak buduje? Teraz szukamy typów. Bo kurczę się oprze. Bo moim zdaniem chyba, że to tak. No bo ja jestem blisko strefy, więc uff. Nie muszę być przez całą kurde mapę. A nie mi się to tak zdarzało. Kolejny fuck. Zaraz ten rzut. Ale fat blisko mnie. A nie wiem, czy to taki fat, bo dużo typa tutaj będzie lecieć. A kurde co? Przeżyję. No tak chyba, że wziąłem to, bo nie wiem, co to robi. No bo jestem... Kurde, dostałem mega damage. Potrzebuję apteczki. Patrzcie, ile ja mam HP. A zobacz. To taka rakieta. Mhm. Szukać apteczki. Tutaj komuś się zdechło.
A tam jest Skaro, to... No Skar jest chyba najlepszy. No Skar będę to nazywał. Skaito. Skaito, Skaito, mama Kaito. Ja mało HP, więc coś się zbyt jakby nie mogę... No chorzesz, typie. No właśnie, zdychaj. Dobra. Mam full HP. Zostało trzech typa. Chyba... Ej, mogę to gdzie wygrać? No to widać, bardzo widać, że to się tutaj rusza. Ale jak został już damage, to... Ket, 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 ket. Ej! Ale są... Ale... Zawał. Kurde, bym to wygrał, nie! Jezu! Drugi byłem. Gdybym tak nie podchodził, bym to wygrał. No, znowu się zdyktowałam. Gdybym tak nie podchodził, bym to wygrał. O Jezu, nie. Zlamiłem. Ale zlamiłem to nie. Przepraszam was ludzie, że to tak zlamiłem. I to bardzo was przepraszam. Mogę tak nie podchodzić, bo to trwa mi mega kryty. No widać, że to... Łatwo może to się wygrać. No jak masz skarę, to można powiedzieć, że wygrywasz, ale najlepiej na takiej sytuacji, jak już jesteś sam na sam, to lepiej wziąć właśnie taką broń. Znowu na pakę. Ciekawe, czy znowu będzie gdzieś tutaj Stefa, tutaj na dolnym lewym, gdzieś po lewej, czy po mojej prawej gdzieś. No to jak będzie w miejscu, gdzie ja będę, to będzie fajno. Ej, ciekawe, co by się by stało, gdybym przykładowo bym nie wziąłbym żadnej miejscowości, to dałbym losowo. Ale ta broń jest lepsza na blisko, daleko niż na blisko. Znaczy, te powinien strzelać, tak jak ja. Aha! Zlikwidowaliśmy się. Zlikwidowaliśmy się razem. Bo wiedziałem tylko, że on nie umie strzelać i nagle <laughs> zginąłem. No to broń jest bardzo beznadziejna. Podwójne pedały. Jak krzyczą.
Postaram się jakoś złączyć te filmy. <laughs> Jak już mówiłem z miliony razy. Najwyżej do kumpla zawiozę te filmy, żeby mi je złączyli. Żeby te filmy mi złączył. O. Żeby uciął niepotrzebne fragmenty. No lecę tutaj. Na magazyn. To jest paka magazyn. Polecę na magazyn. No raczej przejdę się do paki. No i wylatujemy. Będą typy, ja to wiem. Do magazynu akurat nie. Jest jeden. Skrzynka. Dobra, idę teraz na górę. Jesteśmy w strefie, to fajnie. Nie musimy biegać. No, tutaj nic nie ma. No i tak musimy biegać. Oh no. A, musimy jednak biegać. Się nagle strefa pokazała. Oh no. Teraz biec jak ten głupi. O, na szczęście przez całą mapę. Ja chciałem mówić przez całą mapę, musimy teraz biegać. I cyk w strefie. Lubię to miejsce, bo tutaj można łatwo zrobić flagi i zdobyć co nieco fajnych itemów. No widzicie, i tutaj mam dużo armora. I to mnie uratuje. Po prostu taki... Ale to polaguje. Kill jak nic. Nie to. Ja chcę tylko ammokę wziąć. No niestety, ty polagowała, ja nie chcę pozbyć się fega. No. A chyba... Tak, go zabiłem. A, zabiłem go! Ja nawet o tym nie wiedziałam, że go zabiłem. <laughs> Widzicie? Jaki skill? Oczywiście to nie jest skill, tylko czysty fart. O, typo. Dostał! Dostał, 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 dostał. Nie żyje, nie żyje, typo nie żyje. Typo ma na biało, typo ma loła. <laughs> Loła. Przyzwyczajenie do Fortnite.
Co się? Do krzaków się zbyt nie opłaca wchodzić, bo tak czy siak ciebie widać, że chodzisz. No bo to czynnikiem też nie będzie szedł, więc... Kumpel. Dobra, i kitam się tutaj. Kitam się tutaj i czekam na typa. Na typów, przepraszam. Na hita zszedł, dosłownie na hita. Czyli, że typo miał loła i to niezłego loła. Wygram to, wygram to. Wygram to, ludzie, wygram. Wygrałem! Pierwszy win! Pierwszy win w tej grze! Widzicie? Nawet rekord fragów. Bonus PD za zabicie. Wymagany Battle Pass niestety. PD za mecz, wyzwania. Pokonani walczący 7 aż. Widzicie? Widzicie, ludzie, jak ja dobry jestem? Jak ja pros? No aż, wiecie, to też fajne, że to jest tylko za te dżemy, a ja niestety nie mam dżemów. To są jakieś wyzwania? Wydarzenia, społeczność, bojownik i sklep. To nie wiem. Staram się jakoś to wyłączyć, żeby nie było widać. Zagrajmy jeszcze jedną rundkę i potem po tej rundce skończę odcinek. Oh yeah. Właśnie, dlaczego jutro zacznę odcinek? Najprawdopodobniej odcinek z bo nie ma się mnie zdziwić, dlaczego jutro, a nie przykładowo dzisiaj. Bo no powiedziałem to niestety w tamtym fragmencie, że najprawdopodobniej postaram się. Bo na Brawl Starsach jest beznadziejna mapa dla jednego z zadymiarzy, który wam jutro pokażę. No i zobaczycie, jakie ma zadymiarze w ogóle. Magazynek! No i postaram się wygrać. No i na Brawl Starsach będzie co 5, co chwila win pewnie. No typy. Tędy, no kurde, PTB będzie miał dobry broń.
<laughs> No nie zabije mnie. No zabił mnie, bo kurde, nie miałem broni żadnej. Właśnie to ten typa rzucać to po prostu. Wyczepa, no dobra. Dobra. Jeszcze jeden meczek, bo ten był krótki. Krótki i bardzo słaby. Temu to kurde snajper zaworzyłem. O, to będzie kurde. Nie patrzcie na nick, nie patrzcie na nic. <laughs> Po prostu patrzcie na całą grę. Postaram się jakoś wam to tak skrócić, ale to ja jestem słaby akurat w tym. Znaczy kumpel to zabił. To przyspieszenie. Ten budynek przyniósłby mi farta. Też to nic. O kurde. Trochę kiepsko. Jestem blisko strefy, to mogę trochę przeszukać tutaj. Ale wolę nie. No bo jestem tutaj. Idę z kałachem, jak ten koksu popsuł. Już na te koleje ruskie. <laughs> Na szczęście ja zdążę. No już nawet jestem. Ja prawdopodobnie w tym meczu padnę. Ale nic jeszcze nie jest przesądzone. Jezu. Przegrałem to. Do dwóch na jednego to banda łysego. Tyle ci powiem. Tego też chyba zlagowało. Ja amo i uciekam. AWP i... A, przegram. No to cóż no, zobaczę, kto to wygra. A ten to kogo? Do kogo strzela? Do kogo on strzelał? Dobra, i tym niestety kiepskim akcentem przegranej 12, no to No to niestety, no to będę kończył. Kończył. Dobra. Słuchajcie, napiszcie mi w końcu w tych komentarzach, czy chcecie tę serię Brawl Stars, czy i Jurassic World Alive, czy chcecie tylko jedną z serii. Napiszcie mi w komentarzu koniecznie. Więc, a tak to będzie na tym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić suba z dzwoneczkiem. No i zostawcie lajka, żeby mój skill się powiększył i suba, bo widzicie, jaki słaby jestem win, ale win po drugim meczu, no to nie jestem taki słaby. Więc to było na tyle. Trzymajcie się, no i cześć. Hej, hej!